Szóstego grudnia święty Mikołaj odwiedza dzieci. Pomagają mu elfy lub śnieżynki, a czasem prezydenci. Prezydent Szczecina Piotr Krzystek i jego zastępca Tomasz Jarmoliński pomogli czterem Mikołajom przy wręczaniu trzystu paczek dzieciom przebywającym w szczecińskich szpitalach.
Chcemy trochę radości sprawić dzieciom, które no, spędzają czas niestety w szpitalu z różnymi chorobami, tymi poważniejszymi, tymi łagodniejszymi, ale no, zawsze chorobami, a więc tych trochę radości od Mikołaja myślę, że warto im przynieść. Okazuje się, że nie byliśmy jedynym Mikołajem, tych Mikołaj dzisiaj pojawia się sporo. Rodzice, szpitale też same organizują różne przedsięwzięcia. Dziś też duża impreza dla dzieci na W D S-ie, także staramy się tego świętego Mikołaja uczcić.
Staramy się w tym dniu dotrzeć do wszystkich dzieci, które są w szpitalach. Ja tę historię znam od drugiej strony, bo większość Mikołajów jednak spędzałem w szpitalach dziecięcych jako lekarz. Staramy się z jednej strony do tych toreb dodać trochę tego, czego dzieciom jest najbardziej potrzeba w szpitalach, czyli zdrowia, uśmiechu, a z drugiej strony ważniejsze jest chyba to, żebyśmy pamiętali na co dzień o potrzebach tych małych pacjentów, o potrzebach małych mieszkańców miasta Szczecina, a nie tylko Mikołaja. I o tym pamiętamy, staramy się dużo czasu poświęcać tym kwestiom, staramy się patrzeć na Szczecin jako na miasto przede wszystkim ludzi młodych, bo to oni będą za parę lat stanowili o tym, jakie nasze miasto będzie. I to jest to przesłanie, które chcielibyśmy również z dzisiejszej uroczystości ponieść przez następne miesiące.
Prezydenci spotykali się z dziećmi na świetlicach, gdzie czasem czekały na nich nietypowe wyzwania.
Tańczymy labada, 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 tańczymy labada małego faceta.
Tym maluchom, które nie mogły opuścić łóżek, Mikołaj wraz z pomocnikami przynosił paczki do sal szpitalnych.
Trzymaj się dzielnie.
Ania, choć pierwszy raz widziała świętego Mikołaja, ze spokojem przyjęła nietypową wizytę, ale nie wszystkim podobała się długa biała broda. Praca pomocników Mikołaja jest bardzo ciężka.
Trzeba w dość krótkim czasie odwiedzić jak największą ilość dzieci i niestety ten dzień nie trwa cały rok, jakby się chciało, ale będziemy jeszcze poprawki robić w trakcie Wigilii, także jeszcze gdzie nie dotrzemy, to myślę, że ten Mikołaj trafi wszędzie tam, gdzie powinien trafić.
Paczki pełne niespodzianek ucieszyły małych pacjentów. Tysiąc podobnych wręczono podczas mikołajkowego balu w hali Szczecińskiego Domu Sportu. Taka wizyta to też okazja do obserwacji stanu szczecińskich oddziałów pediatrycznych.
Ja wierzę, że również w tej dziedzinie, w dziedzinie poprawy opieki zdrowotnej nad małymi mieszkańcami Szczecina i województwa, jesteśmy przecież stolicą potężnego regionu, uda nam się w najbliższym czasie, mówiąc w najbliższym czasie mam na myśli tę kadencję, czyli te trzy lata, które jeszcze nam zostały, coś zrobić. Myślę, że to, że Jestem pediatrą, jest takim bardzo mocnym zobowiązaniem dla mnie, który teraz zajmuje to stanowisko i będę robić wszystko, żeby w tej dziedzinie również nastąpił postęp. Mówimy o postępie w dziedzinie inwestycji, o tym, że nasze miasto idzie do przodu. Nasze miasto powinno również pamiętać o tych najsłabszych, tych, którzy sami nie mogą się o siebie upominać i, i, i staramy się tę pamięć naprawdę nosić w sercu i, i nie tylko o tym mówić i nie tylko uśmiechać się do dzieci w Dzień Świętego Mikołaja.
Prezydenci odwiedzili szpitale w Zdrojach, przy ulicy Arkońskiej, Unii Lubelskiej i Świętego Wojciecha.